W tym poradniku dowiecie się, jak rzucać zaklęcia. Ale oczywiście nie idziemy na skróty, że tylko pokażemy, co robi dane zaklęcie i urok. Przedstawiamy Wam warunki, jakie trzeba spełnić, aby dobrze rzucić zaklęcie bądź urok, aby nie spartaczyć roboty. A może będziecie chcieli zrobić to celowo, żeby gnębić waszych simów? Szczegółowo wyjaśnimy, jak się sprawy z magią mają, a także dorzucimy informacje o tajnych przepisach oraz bonusy z rzucania zaklęć i listę składników z miejscami oraz metodami ich nabycia. No to zaczynamy. Jeszcze szybka informacja. Rodzinę supermagów stworzyli nasi użytkownicy Discorda Nostalgic TheSims podczas mini live na Discordzie. Na końcu filmiku zaprezentujemy ich w pełnej krasie. Link do Discorda w opisie filmu, jak również inne linki do Nostalgic TheSims. Zaklęcia dla dorosłych. Uwaga, informacja. Mając dużo punktów gotowania, możemy za jednym razem stworzyć większą ilość danego zaklęcia. Uropuchowienie. Zamienia zaczarowanego sima na jakiś czas w ropuchę. Czarujący sim zostaje zamieniony w ropuchę. Sim, którego chcieliśmy zaczarować, miał różdżkę. Ropuchę można całować. Czasami ktoś zmieni się w księcia, który dołączy do rodziny. Poprawa stosunków polepsza poziom kontaktów z simem. Zmniejsza poziom kontaktów. Nastrój sima, na którego rzucamy zaklęcie, jest mniejszy niż 20. Ogólnie jest w słabym nastroju. Ożywienie. Ożywia przedmiot, dotyczy krasnala ogrodowego, flaminga, lodówki, szachów i strachu na wróble. Przedmiot staje w płomieniach. Niski poziom techniki lub zły humor rzucającego zaklęcie. Krasnal ogrodowy zajmuje się ogródkiem i popija nektar z wyciskarki. Flaming zamienia się w tancerkę i flirtuje z simami, co mocno poprawia im potrzebę towarzystwa. Reszta przedmiotów nie ma tak spektakularnych efektów poza poprawą potrzeby rozrywki. Uszczęśliwienie polepsza nastrój zaczarowanego sima. Pogarsza nastrój rzucającego zaklęcie o minus 50 i minus 100 wydalania albo energii. Jeśli cel zaklęcia ma poniżej 5 punktów nastawienia i nastrój poniżej 70 punktów. Ogólnie był on w fatalnym nastroju. Śmieszek. Zaczarowany sim staje się naszym przyjacielem. Kontakty pomiędzy simami mocno spadają i dochodzi do walki. Jeśli sim, na którego rzuciliśmy zaklęcie, był już naszym przyjacielem.
Wygnanie. Usuwa sima z parceli. Jeżeli jest to członek rodziny, to za jakiś czas i tak wróci. Sim, który rzucaliśmy zaklęcie, zostanie usunięty na jakiś czas z parceli, więc powróci na nią. Sim, którego chcieliśmy zaczarować, miał różdżkę. Cios miłości. Zaczarowany sim zakochuje się w nas. Rzucający zaklęcie zostanie odrzucony, a także trafiony piorunem, przez co straci komfort i energię. Sim, którego chcieliśmy zaczarować, miał różdżkę. Hipnoza. Zahipnotyzowany sim wykonuje określone interakcje, dzięki którym pomiędzy nim a rzucającym zaklęcie wzrasta poziom kontaktu.
Ipsa. Ipsa. Topre. Oh, my was.
Cel zaklęcia odbija zaklęcie na naszego sima i ten zaczyna zachowywać się jak kurczak albo pies. Sim, którego chcieliśmy zaczarować, miał różdżkę. Wielkie pytanie. Kontakty pomiędzy simami wzrastają do poziomu miłości i zaczarowany sim ma wymaksowane potrzeby na tyle, żeby przyjąć oświadczyny.
Yeah.
Zmniejsza punkty kontaktu pomiędzy simami i sprawia, że rzucający zaklęcie staje się mały i zielony. Sim, którego chcieliśmy zaczarować, miał różdżkę. Prawdziwy przyjaciel. Zamienia w zwierzę dorosłego sima. Pies zaatakuje czarującego, a kot się po prostu schowa. Zwierzak jest w złym nastroju albo nie jest członkiem rodziny. Wymaga dodatku zwierzaki. Zaklęcia dla dzieci. Uszczęśliwienie junior polepsza nastrój zaczarowanego sima. Pogarsza nastrój rzucającego zaklęcie o minus 50 i minus 100 wydalania albo energii. Jeżeli cel zaklęcia ma poniżej 5 punktów nastawienia i nastrój poniżej 70 punktów, czyli był on w fatalnym nastroju. Ożywienie ożywia przedmiot, dotyczy krasnala ogrodowego, flaminga, lodówki, szachu i strachu na wróble. Przedmiot staje w płomieniach. Zły humor rzucającego zaklęcie. Śmieszek junior. Zaczarowany sim staje się naszym przyjacielem. Kontakty pomiędzy simami mocno spadają, jeżeli sim, na którego rzuciliśmy zaklęcie, już był naszym przyjacielem. Uroki dla dorosłych. Uwaga, informacja, mając dużo punktów techniki, możemy za jednym razem stworzyć większą ilość danego zaklęcia. Piękna lub bestia. Daje możliwość wyboru wyglądu sima na kogoś pięknego lub bestię. Działa do momentu zmiany ubrania przez sima, wzięcia kąpieli bądź powrotu z parceli publicznej. Głowy wszystkich w rodzinie zmieniają się w ośle łby. Sim rzuca urok w obecności innego sima. Róg obfitości. Pojawia się 5 talerzy z jedzeniem, indyk oraz chleb.
Sobria.
Yeah. <laughs> K Blum.
Pojawiają się ropuchy na całej parceli. Rzucający urok ma wysoki poziom głodu, powyżej 80 punktów. Ropuchy można całować, więc wzrasta szansa na pojawienie się księcia, który dołączy do rodziny. Czyste talerze. Umyję wszystkie talerze na parceli.
Esuamani did way it the pita say. Mm-hmm. Uh-huh. <laughs>
Pojawiają się brudne talerze, 0 albo tylko jeden brudny talerz na parceli. Deszcz bogactw. Na parceli spada deszcz bogactw, czyli skrzynie skarbów, stosy złota, które można sprzedawać za dużą kwotę simoleonów, bądź sobie zostawić na pamiątkę.
Coapuis eturalis. Yeah. K Blum.
Spada zwykły deszcz, zostawiając kałużę. Rzucający urok ma kiepski nastrój, poniżej zera. Wyjście ze skóry. Rzucający urok staje się duchem.
Esuamani did way it the pita say. Mm-hmm. Uh-huh. Shufin.
Na parceli pojawiają się węże. Urok rzucony w ciągu dnia. Przeciwne bieguny. Pozytywne relacje innych simów podczas każdej interakcji.
Hey.
Negatywne relacje innych simów podczas każdej interakcji. Poziom kondycji rzucającego urok jest poniżej 2 punktów.
Friditel.
Klon pracownik tworzy klona, który pójdzie za naszego sima do pracy tylko na jeden dzień.
Coapuis eturalis.
Klon stanie w płomieniach. Rzucający urok ma niski poziom głodu, poniżej minus 20.
Doskonały ogród. Podlewa wszystkie rośliny na parceli.
Shoot Nervin.
Krasnale ożyją, zaatakują Sima i zniszczą rośliny. Jeżeli na parceli mamy krasnale ogrodowe.
Oh,
Magiczny zmieniacz nastroju. Polepsza poziom niektórych potrzeb Sima lub Simów.
Main. Oh, Bria. <laughs> Yeah. K Blum.
Pogarsza potrzeby Sima lub Simów. Rzucający urok jest w dobrym nastroju. Wszystko dla domu. Pojawia się duch Williego, który posprząta w domu.
Mm-hmm. Uh-huh. <laughs> Marploom.
Pojawia się duch Molly, która będzie siała spustoszenie w domu. Rzucający urok ma poniżej 3 punktów schludności lub kiepski nastrój, poniżej 60. Cena sławy. Sim zostaje czterogwiazdkową gwiazdą.
Hifatab. Huya. Jiba. Uh-huh. Shufin.
Pojawia się fanatyczny wielbiciel. Jeśli rzucający urok ma już 3 gwiazdki sławy, wymaga dodatku gwiazda. Uroki dla dzieci. Piękna lub bestia. I daje możliwość wyboru wyglądu Sima na kogoś pięknego lub bestię. Działa to do momentu zmiany ubrania Sima, wzięcia kąpieli bądź powrotu z parceli publicznej.
Ah?
Głowy wszystkich w rodzinie zmieniają się w ośle łby. Sim rzuca urok w obecności innego Sima.
呀，我一定是个西不得。
Kałużownik. Czyści rzucającego zaklęcie dziecko, czyli podwyższa higienę.
呀，一个个爱这个的，
Zmniejsza poziom higieny rzucającego zaklęcie, jeśli higiena jest powyżej 70 punktów. Wyrób ciasta. Wyczarowuje ciasta.
喂，哥哥这个是，哥哥哥哥这个，
Pojawiają się ropuchy. Głód jest powyżej 80 punktów. Ten urok jest jakiś zbugowany, więc raz na ruski rok coś się udaje. Niewidzialny przyjaciel. Pojawia się niewidzialny przyjaciel, z którym można rozmawiać i bawić się. Niewidzialny przyjaciel jest irytujący. Jest 10% szans, że ten urok się nie uda. Nie ma wymogów, które trzeba spełnić, żebyś zawsze się udawał. Klon pracownik junior tworzy klona, który pójdzie na naszego sima do szkoły tylko na jeden dzień. Klon stanie w płomieniach. Rzucając urok ma niski poziom głodu, poniżej minus 20. Ten urok jest zbugowany, dziecku tak czy siak spadnie ocena za opuszczenie szkoły. Dorosłość. Minutę. Dziecko zamienia się w dorosłego. Dziecięca różdżka zostanie zamieniona na tę dla dorosłych. Dziecięce zaklęcia zostaną usunięte, a wszystkie umiejętności nabyte z kryształów zachowają się. Dziecko staje się kołyską. Jeżeli oceny są poniżej 5 minus i dziecko jest głodne, niewiele powyżej zera. Dodatkowe przepisy. W instrukcji obsługi i w komunikatach w grze można było się natknąć na informację o jakimś tajemniczym użyciu niektórych składników. Niestety, ostatecznie nie chodziło o żadne nowe zaklęcia, tylko dwa niezapisane w książce kucharskiej przepisy na przygotowanie nektaru i ciasta. Oto one. Magiczny nektar. Do tłoczenia dodajemy winogrona, winogrona i potropuchy. Jego efektem będzie zamiana sima w ducha, podobnie jak w rzucaniu uroku wyjście ze skóry.
So. Oh. In the pretzel. Ah. Ah. Whew. Oh.
Magiczny biszkopt. Do pieca i uwaga, tutaj pamiętajmy, że bardzo ryzykowne jest używanie pieca mając poniżej 5 punktów gotowania. Więc tak, wkładamy pył chochlików, proszek do pieczenia i masło. Po jego zjedzeniu będziesz miał oślą głowę.
But the team.
Magiczne zarośla i inne bonusy za rzucanie udanych zaklęć. Przypominamy, że aby to wszystko się udało, żeby się pojawiły zarośla i inne bonusy, to na zwykłej parceli potrzeba rzucić 15 udanych zaklęć, a na parceli w Abrakadabrowie tylko 10 i szybciej wszystko rośnie. Gra co 6 godzin sprawdza, czy spełniliśmy wymaganą ilość rzuconych zaklęć i uroków. Pelargonie na energię słoneczną. Kwiatki, które wyrastają w ciągu 18 do 48 godzin. Nie mają żadnych właściwości poza tym, że można na nich coś postawić, ponieważ o dziwo działają jak stoliki. Korzeń problemu. Wyrasta w ciągu 18 do 48 godzin i nie ma żadnych właściwości, jak tylko ozdoba. Jam fasola wyrasta od 8 do 17 segmentów wysokości w ciągu 18 do 48 godzin. Fasola musi wyrosnąć na maksa, inaczej nie będzie nam dane wspiąć się po niej i obok śpiącego Willa zebrać magiczne fasolki. Nie każda fasola wyrasta do końca, taka już złośliwość tej gry. I te najwyższe dość rzadko się trafiają. Kryształy. Umiejętność z nich może nauczyć się 3 simów na zwykłej parceli, a w Abrakadabrowie 5. Zielony, duch. Zwykła interakcja w zakładce zabaw.
Habida.
Biały, lewitacja.
Bafasitib.
Zwykła interakcja w zakładce zabaw.
Uzatika. Wasuladupa. Bravas. Ooh. Ya blakane.
Złoty, sztuczka magiczna.
Steve Macat.
Może być użyty przez dziecko.
Ulatu. Nabraditib.
Zwykła interakcja w zakładce zabaw.
Planet. Ope Flarn.
Czerwony, gorąca stopa. Może być użyty przez dziecko. Zwykła interakcja w zakładce zabaw. Niebieski, elektryczna dłoń. Zwykła interakcja i tu nie będę oryginalny w zakładce zabaw. Różowy, teleportacja.
Shao Brel.
Może być użyty przez dziecko. Obok opcji podejdź jest też opcja teleportacji, za pomocą której sim szybko przemieści się w wybrane przez nas miejsce na parceli.
Salabi Hupnik.
Czarny, wygaszanie. Całkowicie wygasza pożar na parceli.
Zwracamy uwagę, że zabierając do domu przedmioty z zadań sprzedawców, czyli ciężka cegła, czerwony banan zagłady oraz złote jabłko, nic nie dają i nie są żadnymi składnikami do zaklęć, uroków, wypieków oraz soków. Są bezużyteczne na parceli domowej, a w Abrakadabrowie są przedmiotem do oddania innemu simowi w ramach wspomnianych zleceń. Pokazujemy listę składników. Zatrzymaj film bądź zrób zrzut ekranowy. Jeżeli będziesz dzielić się takim rzutem ekranowym, wspomnij o Nostalgic The Sims. Będzie nam miło.